Witam w kolejnym odcinku z Metal Gear Solid Phantom Pain, moi drodzy. piętnasta misja przed nami, zaraz sobie ją wybierzemy, bo jeszcze tego nie zrobiłem.
Please select a mission.
Ale tym chcę się dzisiaj zająć. Footprints of Phantoms.
Mission accepted.
Accept mission.
The map has been updated.
Ok, osiemset sześćdziesiąt metrów do celu. I teraz tak. I teraz, moi drodzy, tak. My musimy tu się dostać. Ale to nie jest to miejsce. Hmm. Nie, dobra. E, najpierw tam podjedziemy, podbiegniemy i zobaczymy, co dalej. Ja już mniej więcej wiem, o co chodzi w tej misji, ale mi się troszeczkę te miejsce tu nie zgadza. No dobra, zobaczymy później. Tu jest troszeczkę żołnierzy, nie chcę się na nich tro... Nie, nie będziemy tędy biec. Nie chcę po prostu tam
Enemy presence detected. The map has been updated.
na nich wpaść. No to jest niepotrzebne. Misja, misja, <laughs> mamy po prostu inną misję, więc po co to robić? Dobra, dwieście pięćdziesiąt metrów, tak? Zaraz zobaczymy. A no tak, najpierw muszę <laughs> wziąć tą misję, zapomniałem całkowicie. Więc okej. Coś mi się właśnie tutaj teren nie zgadzał, więc teraz pewnie będzie okej.
Boss, this contract comes from the People's Movement for the Liberation of Angola, also known as the M P L A. The P F at Ditadi Abandoned Village has been supplied with Walker gears. Your job is to eliminate them all. Destroy them, extract them, whatever you see fit. This just might get us closer to the Walker gear supplier, Cypher. Good luck, boss.
Teren jest zaznaczony, słuchajcie, gdzieś tutaj w tej wiosce i to jest chyba mniej więcej tu.
Marker placed.
Musimy zniszczyć cztery footprints. E, te mechy. Musimy zniszczyć cztery mechy. Mini mechy. All Walker, Walker Gears. No właśnie. Jednego takiego mamy, widzieliście zresztą.
The map has been updated.
Kiedyś się nim poruszałem, ale to przez chwileczkę. No, dawaj, dawaj.
Okej, czterysta trzydzieści metrów. Może skręcimy może troszeczkę w tą stronę. Do celu jest bliżej, znaczy do terenu jest bliżej, ale cel jest troszeczkę dalej.
Enemy presence detected. The map, you have arrived at your destination.
Okej, ja muszę to zajść trochę z innej strony.
The targets have been deployed to that outpost. Find and eliminate all of them.
Spoko. To chcę zrobić. Jestem na miejscu. Dobra, moi drodzy, to jest tutaj. To jest tutaj. Trzeba by było uśpić tych żołnierzy. Drugi także śpi. Jest tu jeszcze kilku. Czy on dostaje w ogóle, bo nie widzę. Dobra, chyba oberwał. Chyba cały czas obrywał. W razie co bazukę mam. Mam także, wiecie co, ładunki C cztery, więc z tymi ładunkami też mogę to zrobić. Chyba tak zrobimy. Na razie. Póki nie wiedzą nic. Dobra, jeden jest. Drugi także jest.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Chodź tu, chodź, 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 chodź. Na szczęście tamci nie usłyszeli. Nie wiem, ilu jeszcze jest tutaj. Trzech przynajmniej. Dobra, zrobimy to już głośniej.
Target destroyed. Excellent work. Keep it up.
Dwa mam z głowy, słuchajcie.
Nice work.
Keep it up.
Clouds approaching.
Great. No targets remaining. Your objective's complete.
Wszystkie.
Exfiltrate out of the hot zone by chopper or on land.
Mission info has been updated. The map has been updated.
No i super, moi drodzy. <laughs> Misja wykonana. Jak widzieliście, nie było to nic trudnego. Teraz tylko udać się do bezpiecznej strefy i kończymy zabawę. No, daleko jeszcze? Wiecie co, wezwę <laughs> może tego naszego rumaka, bo że będę biegł w nieskończoność.
All
Exfiltrated hot zone.
Tak, <laughs> akurat kawałek zostało tylko.
right, you're out of the hot zone. No enemy forces in pursuit. Mission complete.
Mission complete, super.
Mission complete. Boss.
I ranga S. Znowu.
Boss, we were right. Once you'd eliminated those Walker gears, a resupply call was made from Ditadi to C F A headquarters. The C F A then contacted none other than Sainer. That's right, the shell company that owned Mfinda oil field. So Sainer was just a front for Cipher. The resupply won't be happening just yet. But we did learn that the Walker gears are transported out of Nova Braga Airport. Apparently, there's a distribution network on the Savannah that links all the P F outposts. I'll have the intel team investigate this network. If Cipher is supplying P Fs with Walker gears, the P Fs have to be offering them something in return. We follow the money trail, and we might just find ourselves on Cipher's doorstep.
Mission list updated.
Boss, the intel team has come back with its report following its investigation into P F logistics. Cipher has to be involved with this distribution network somehow. One thing in particular caught my eye. A convoy that regularly crosses the savannah. On paper, it's just mined resources going to the government, but the security's much too heavy. At the very least, it's worth checking out. Take a look at the mission.
No dobra, moi drodzy, słuchajcie, skończymy w tym miejscu. Jeśli wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę i zapraszam was na kolejne. Trzymajcie się, cześć.